To już ostatnia część serii Jump King. W poprzednich udało mi się nauczyć skakać, dotrzeć naprawdę wysoko,
O! O! Tam jest koniec!
zebrać wszystkie kruki,
Skoczmy do tego kruka. Mam go. Czy złapałem tą monetę? Złapałem monetę.
spaść na sam dół
No dobra, wiecie co, chrzanić to, chodźmy na dół. Spróbujmy, spróbujmy, dobra, jolo. Zobaczmy, jak szybko się uda. No speedrun trwa.
i kupić nowe buty.
Okej. Zakładaj i do boju.
Po czym wrócić na samą górę do checkpointa.
Come on! Let's go!
Czy tym razem uda mi się dotrzeć na sam szczyt?
Powiadam, jutro będzie kolejny livestream z Jump Kinga, na którym ja liczę na to, że rozwalamy tą grę do końca.
Jump King to gra, w której skaczesz po platformach. Mechanika tej gry jest banalnie prosta. Gracz może się poruszać na boki i używać skoku, który wraz ze swoim natężeniem będzie skutkował coraz większą odległością i wysokością lotu naszego rycerzyka. Cel? Dotrzeć do Smoking Hot Babe, która znajduje się na szczycie wieży, ale jest też drugi cel. Doprowadzić gracza do stanu.
I jeszcze raz. Nie, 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 nie! <laughs> Boże, nie! Nie no, najlepiej mi idzie, kiedy się naprawdę nie odzywam.
A dzisiaj zaczynamy od checkpointa. I tak jak zapowiedziałem, następnego dnia odpaliłem grę ponownie. Byłem pewny, że to już jest mój dzień, bo umiejętności, które nabrałem dzień wcześniej, jeszcze dobrze nie przygasły.
Ten etap już mniej więcej sobie testowałem, więc pamiętam, jak go się skacze. Tutaj są tak naprawdę full send skoki w każdą stronę. No i parę trochę trudniejszych skoków. Ja czuję, że będę musiał znowu się wdrożyć do grania, bo mimo tego, że wczoraj grałem, dosłownie mniej niż 24 godziny temu, to już mam pewne braki i pozapominałem to, jak się ruszać. Ten etap nie jest trudny i też nie karze tak bardzo, bo jak sami widzicie, tutaj nie ma za dużo dokąd spaść. To jest miejsce, które jest trochę upierdliwe, ale wskoczyć tutaj się da, to najważniejsze. Ten skok jest też prosty, ten też i ten również. Teraz skakujemy na lód i zaczyna się zabawa.
Lodowy etap dodaje nowy rodzaj mechaniki. Platformy, na których lądujemy, są śliskie, przez co musimy kontrować naszą postać po lądowaniu.
No dobra, szybki skok. Wracamy do niebieskich ruin. Teraz jest trudny skok, bardziej z lewej, żeby mieć więcej miejsca na lądowanie. Okej. I teraz full send w prawo. Perfekcyjnie. To jest miejsce, w którym udało mi się wylądować dobrze. To jest mega trudne do zrobienia, bo musimy przeskoczyć. Lądujemy na ślizgawce, która jest na środku. Ześlizgujemy się na dół. Na pierwszej platformie mamy za mało przestrzeni do tego, żeby wyhamować, trzymając po prostu strzałkę w bok, więc musimy podskoczyć na niej i podskoczyć w prawo z samej krawędzi, albo spróbować przeskoczyć na platformę, która jest po lewej stronie. No i nie wiem, muszę spróbować po prostu. Dopóki tego nie wytestuję. No właśnie, dopóki tego nie wytestuję, to nie będę wiedział. Na szczęście daleko nie spadłem. Jeszcze raz.
Ach, niewiele brakowało, ale dalej miałem te momentum, które mi zostało z tego skoku, który wykonałem. No nie, nie, nie. <laughs> I 12 godzin pękło. Uuu. Zróbmy tak. Full send w lewo, szybki skok w lewo w momencie, kiedy będę na platformie. Okej, dobra. Szybki skok w lewo i wtedy hamowanie. Mega. Dobra, słuchajcie. A! O Boże, spamowanie losowych przycisków. Czasem działa, ale w tej grze zazwyczaj nie. Dobra, zróbmy te ślizgawki. Dobra. Ach, źle, źle. <laughs> Dobra. Mam to. Full send w prawo. Full send w prawo. Hop. Dobra, słuchajcie, wskoczę na ten pierwszy i spróbuję full send z tego pierwszego chyba. O, stąd to. Full send w lewo spróbujmy. O, dobra, dobra, dobra. Nie. Jezus, dobrze. Jeszcze raz. I stąd to full send. I od razu hamowanie. O, mega. Wracaj, kurde. No ja rozumiem, o co chodzi z tym lektorskim, nie? No ja też nigdy lektorem nie byłem, tak de facto. Co się stało? Jak ja to zrobiłem? Nie rozumiem. Wessało mnie na górę tego po prostu. Perfekcyjny mecz. W Match Masters. Dopasowuj po 3 elementy w linii, układaj kombosy i wygrywaj z przeciwnikami. Zeskanuj kod QR, dzięki niemu dostaniesz mały prezent na start, który zapewni ci niewielką przewagę. Małe wyzwanie ode mnie, spróbuj wbić 250 trofeów. Przeskocz szybko przez tutorial, zdobywaj trofea, aby odblokowywać nowe boostery i kolejne poziomy, kustomizuj swój profil, a jeśli jesteś achievement hunterem tak jak ja, jest w tej grze co robić. Odbieraj codzienne bonusy i sprawdzaj specjalne oferty w sklepie. I sprawdź się w różnych trybach gry, możesz grać samemu, przeciw innym graczom, w trybie Match Rumble lub brać udział w turnieju. I baw się ze znajomymi w Match Masters. Kliknij link w opisie lub zeskanuj kod QR, by pobrać Match Masters i rozpocząć swoją przygodę z grą. Jak to w ogóle możliwe? Z którego miejsca ja to zrobiłem? Ja muszę sobie obejrzeć chyba powtórkę zaraz, no nie wiem, co... Przypadkiem znalazłem strategię, która pozwala mi ominąć naprawdę trudny skok. Jedyne co, to jest pixel perfect ustawienie postaci. Deterministyczność tej gry znów wkracza do akcji. To musi być możliwe do wykonania. 1, 2, 3. Okej. O! Okej! Okej! Czyli da się to zrobić. Tylko musisz stać dwoma pikselami buta na tym, na krawędzi. Musisz maksymalnie, maksymalnie stać na samej krawędzi. Okej.
Nie, kurde, no właśnie, widzicie? Stałem teraz piksel za blisko i już nie działa. Bardziej się opłaca to zrobić normalną drogą, bo robienie tego to jest ryzyko spadnięcia. Ja myślę, że osoby, które grają tutaj i speedrunują... O, dobra. Mam! Ja pierniczę! Osoby, które speedrunują, myślę, że mają czutkę na to, ile czasu input muszą trzymać, żeby stanąć w tym dobrym miejscu. Dobra, grunt, że działa. To najważniejsze. Więc możemy sprawdzić, czy działa jeszcze raz. <laughs> Ja tutaj muszę full lock-in zrobić, ziomy. Więc musicie mi dać chwilkę. Stanę maksymalnie z prawej i teraz. Full send? Okej. Dobra, nie wiem, co jest dalej. Czy mogę zobaczyć? W prawo full skok.
Dotarcie do nowego etapu jest super ekscytujące, ale jednocześnie strasznie zgubne. Nie wiesz, jakie powinny być skoki, nie wiesz, co jest dalej i zarazem nie ćwiczysz poprzednich przeszkód.
Okej. Okej. Dobra, mam. Ten żyrandol wygląda, jakbym na nim musiał wylądować. Nie chcę przeskoczyć za niego chyba, przynajmniej z tego, co widzę. Jak wysoko doskoczę stąd? Doskoczę tutaj. Czy ja jestem w stanie z tego murka z lewej strony wskoczyć tu na górę? Wydaje mi się, że zabraknie mi minimum dosłownie. Jeszcze ja wiem? Spróbujmy po prostu. Full send prawo. Tak czułem, tak czułem. Dobra, nie jest źle jeszcze. Full w lewo. I trzymam w prawo? Okej. Skok. Pięknie. Full w prawo. Wracamy do trzęsącej się wieży. Muszę wskoczyć na ten żyrandol. Okej. Okej. Tutaj na pewno nie full send. Kurde. Okej. Da się wskoczyć tam na lewo. Da się wskoczyć tam na lewo. Ale chyba wolę najpierw tu. To wygląda jak full send w lewo. Powinno zadziałać. Come on, come on, wracaj! O nie, nie full send, nie full send, full send nie działa. <laughs> Czuję takie, wiecie, podekscytowanie znowu, które jest kompletnie niepotrzebne. Ono wcale nie pomaga. Ta ekscytacja tutaj nie jest przyjacielem, nie jest sprzymierzeńcem twoim. Ona ci tylko przeszkadza. Bo ty masz wrażenie, że z tą ekscytacją to fruniesz i lecisz na kolejne platformy, dalej i dalej. Ale nie. Właśnie nie, bo wtedy robisz za szybkie skoki. Robisz za dużo błędów. Trzeba to robić wolniej.
Dobra. I teraz tak. Full send był źle. Ale ja nie potrafię zrobić prawie full send. Więc może stąd spróbuję zrobić. A, dobra. Uwaga. O kurde. Czuję, że tam będzie jeszcze, jeszcze ciężej. Full send w lewo? Może? Come on! Tu są trudne skoki. Okej. Czy ja w ogóle muszę lądować na tym środkowym dynksie? Prawdopodobnie nie. Pytanie, czy doskoczę tam za pierwszym razem. Dobra. Doskoczę do góry? Prawie, ale nie. Trudny skok przede mną. Uff. Jeszcze raz. Bardzo risky. Zatrzymaj się gdzieś. Zatrzymaj się gdzieś. O nie! <laughs> O co chodzi w tej grze? Chodzi o to, żeby się wkurzać przede wszystkim. Nie wiem, czy tutaj jest inne wytłumaczenie tej gry w jakikolwiek sposób. No nie. I właśnie najważniejszą rzeczą, którą wyciągasz z grania w tą grę, to jest to, żeby nauczyć się nie wkurzać, bo wkurzanie się nie pomaga. Nie, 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 kurde. Muszę hamować, hamować na czymś, nie wiem na czym, dobra. <laughs> Teraz szybko te skoki robisz, tak samo szybko spadasz. Tak, ale czuję, że mam pewien progres w tym, jak mi to szło. To jestem zadowolony póki co. Znaczy idzie mi szybciej wspinanie się do tego samego miejsca, gdzie byłem, nie? To na pewno mogę powiedzieć. Zbliżałem się coraz bardziej do kolejnych ekranów, a każde kolejne podejście do wieży było po prostu przesuwaniem mojego sufitu umiejętności o kolejne skoki. I to nieco ponad godzinę od startu tego podejścia stało się to. Dobra, teraz tak, nie za wysoki. No właśnie, to jest to, nie mogę tutaj zmierzyć sobie tego skoku, muszę go YOLO robić. Okej. No i chyba full send w lewo, no nic innego mi tutaj nie przychodzi do głowy. O! Omygy! Omygy! Come on! Dobra! Tylko słuchajcie, to jest też do pokonania, nie? Skok wydawał się być tak banalnie prosty, ale poziom presji i stresu jest idealnym podsumowaniem tego, jak łatwy skok staje się najtrudniejszym przeciwnikiem.
<laughs> Śmiech przez łzy? Tak, raczej śmiech połączony z łzami. Dobra, come on. To naprawdę nie jest takie trudne. Ale przez to właśnie łapie się na tej pewności siebie zbytniej, nie? Kiedy masz tą ekscytację, wiesz, że już zaraz dotrzesz do kolejnego miejsca i wtedy zamiast metodycznie, powoli przechodzić te etapy, robisz to za szybko. I tyle. I ja właśnie teraz znowu wpadam w tą samą pułapkę. Im bardziej wpadasz w tą frustrację albo w ekscytację, bo tutaj są po prostu dwa spektrum tego samego. Musisz to wypośrodkować. Musisz być cały czas w tym złotym środku tego takiego skupienia. Po opanowaniu emocji udało mi się po raz kolejny dotrzeć do ostatniego ekranu, na którym swoim blaskiem oślepia Smoking Hot Babe. I chyba mnie ponownie za bardzo oślepiła. To jest jakiś prank z tym skokiem, no. Dobra, jadę tam. Ale powoli. Tym razem dotarłem tam jeszcze szybciej. Teraz musi się udać. Zen. Słuchajcie, pełne skupienie. <laughs> Co jest? Co jest grane? O co chodzi tam? Naprawdę mam wrażenie, że coś robię... Co ja robię tam dziwnie? Co ja robię tam źle? No zły jestem, co mam powiedzieć? Jestem zły. Jestem zły, bo nawet nie udało mi się sprawdzić, a tam są dwa skoki. Ja uważam, że tam ten drugi skok wcale nie będzie dużo prostszy. W sensie jestem w dobrym flow, mogę wam powiedzieć. O tak. Pomijając ten ostatni skok, czuję, że wszystko pozostałe wychodzi mi naprawdę dobrze. Czuję, że jestem w dobrym momencie, żeby skończyć tą grę. O Boże, jak wygląda nasz bilans, słuchajcie? 16 722 skoki i 1600 upadków. Tak w ogóle to wygląda w tym momencie. Dobra, to trzeba... <laughs> Chciałem powiedzieć, że to trzeba szybko zrobić. Skąd u ciebie taka zajawka grami typu Getting Over It czy Only Up? Nie wiem, nie wiem, ale po prostu uwielbiam je. Uważam, że to jest fajny typ gierek ogólnie. Taki odprężający. <laughs> <laughs> I mówię to nieironicznie, naprawdę. Bo to jest medytacyjne. No, ja to już wielokrotnie powtarzałem przy Getting Over It, nie? Że i wchodzisz w pewnego rodzaju stan takiego flow w głowie. Rozumiesz te mechaniki i one zaczynają działać w jakimś stopniu. Możesz trochę bezwiednie jakby pokonywać te rzeczy. I każde kolejne podejście już nie buduje w tobie frustracji, tylko po prostu widzisz cel. A każde kolejne podejście, które jest nieudane, to jest po prostu droga do tego celu. I tyle. Czyli mówię, no po prostu takie filozoficzne głupoty, nie? Standardowo. Mimo goniącego czasu, bo mogłem tego dnia streamować jeszcze tylko przez godzinę, wiedziałem, że muszę to skończyć. I to tym razem się uda. Stanę se tu, jitnę se ten skok wyższy, pulsem w prawo, nic innego mi nie przychodzi do głowy. Let's go! Come on! Tyle walki z tym było! Tyle walki! O mygy! Czy to korona? Idealnie, zostałem królem skoków i porwałem księżniczkę. To co? <laughs> Co? No kurde, no w każdym razie, słuchajcie. Dziękuję wam bardzo za pomoc waszą, za waszą obecność tutaj. Ja pierniczę! Czemu to już tyle czasu zajęło? Masakra. Na teraz mogę obiektywnie powiedzieć, to jest trudniejsza gra niż Getting Over It. Zdecydowanie. Moje podejście trwało 13 godzin 58 minut 32 sekundy i 520 milisekund. Skoków było 17 1616 upadków. Zajęło mi to blisko 14 godzin. Czy to długo? No, trochę, no szczerze tak, bardzo tak. Ale wytłumaczenie na to jest bardzo proste. Robiłem bardzo długie przerwy pomiędzy moimi kolejnymi podejściami w tym pojedynczym runie, przez co zapominałem wszystko, co się nauczyłem wcześniej. To jest nauczka. Taką grę trzeba przechodzić na raz, albo te przerwy robić znacznie krótsze. Streamki odbywały się na Twitchu i na tym kanale YouTube, więc zostawcie tu suba albo wbijajcie na Twitcha, do którego link jest w opisie i tam zostawcie followa. Ale, jeśli myślicie, że w tym momencie skończyła się moja przygoda z Jump Kingiem, wcale nie. Postanowiłem, że spróbuję przejść tą grę jeszcze raz i zdobyć osiągnięcie, w którym musimy pokonać grę poniżej godziny. Także let's go! Zaczynamy w takim razie. Słuchajcie, jestem dosłownie, odpaliłem grę w tym momencie, więc możemy zaczynać. Cel 60 minut. Zaczynamy. Słuchajcie, dzisiaj bez żadnego timera z live splita, lecimy ze standardowym timerem, nie ma sensu tutaj robić nic dokładniejszego. Jedziemy po prostu szybko, bo mi się wydaje, że naprawdę ten start, słuchajcie, tutaj to jest prosty temat. Jedziemy ze speedrunem. Jedziemy ze speedrunem szybkim. Ja jestem dzisiaj pewny, że jestem w stanie to zrobić. Jak przebrnę przez tego draina, to już powinno być naprawdę, naprawdę git.
Słuchajcie, motywacja tego, że będzie achievement skończony, to jest mały sukces. Zbicie mojego PB z 14 godzin do mniej niż 60 minut to jest to, co mi się bardzo podoba. Czuję się na siłach. Naprawdę czuję się na siłach. Teraz tak, wymierzyć to. Pięknie, full w prawo. Come on, come on. Full w lewo. Muszę to zrobić teraz, come on. Dobra, pięknie, full w prawo. Come on, jedziemy z tym. Okej. I mamy to. Mamy to, słuchajcie, checkpoint. Let's go. Let's go, 21 minut. To jest możliwe, to jest możliwe. Come on! Let's go! Słuchajcie, 40, ale z małym kurde plusem, no! 40,05. Nice! Nice! Kurde, dobra, dumny jestem z siebie, muszę powiedzieć, naprawdę.
Jump King jest idealnym przykładem gry, że kluczem do jej ukończenia nie jest miejsce, w którym znajdujesz się najdalej, tylko sam progres, same to powtarzanie wszystkiego wcześniej. Zupełnie jak w życiu. Możesz wejść na sam szczyt, ale jeśli nie będziesz wiedzieć, jaka była ta droga, albo nie przećwiczysz kilka razy tej drogi, będziesz mieć problem ze zdobywaniem kolejnych. Zapraszam na moje dwa pozostałe filmy. Macie tu na ekranie.